Cześć kochani, mamy środę, więc witam się po małej przerwie w kosmetyku tygodnia i dzisiaj będziemy rozmawiać o czymś do pielęgnacji twarzy. Do pielęgnacji twarzy przykładam bardzo dużą wagę, w szczególności do demakijażu, a bardzo wiele produktów do demakijażu na bazie wody, czyli żeli do zmywania makijażu i do oczyszczania twarzy, mnie niestety przesusza. Moja skóra jest tak problematyczna, tak wrażliwa, że mało który produkt z nią się lubi. Większość żeli do oczyszczania twarzy mnie podrażnia i sprawia, że moja skóra jest jeszcze bardziej sucha. Po umyciu twarzy takim żelem zazwyczaj mam, odczuwam bardzo mocne ściągnięcie i rzadko który żel daje mi efekt nawilżenia po oczyszczaniu twarzy. Zazwyczaj żele oczyszczają ją tak bardzo, bardzo intensywnie, co mojej skórze po prostu nie odpowiada i zawsze szukam takich, które są dodatkowo nawilżające, ale dobrze ten makijaż i te pozostałości brudu z twarzy oczyszczają. I trafiłam na taki żel jakiś czas temu marki doktor G z serii nawilżającej. Niestety ten żel jest już niedostępny w Polsce, nie da się go kupić. Jest to kolejny produkt marki doktor G, który mi wycofali. Nie wiem, czy one się po prostu w Polsce nie sprzedają, ale wycofali mój ulubiony krem B B, błękitny, Sensitive. Nie ma go niestety. I wycofali kolejny produkt, który kochałam, czyli ten żel do oczyszczania twarzy. Ale znalazłam jakiś czas temu godnego zastępcę tegoż właśnie żelu, niestety drogiego, ale muszę Wam o nim powiedzieć, bo jest warty właśnie umieszczenia go w kosmetyku tygodnia. Jest to sojowy żel do oczyszczania twarzy marki Fresh. Jest to nowa marka, która niedawno pojawiła się w Sephorze. Niestety taka mała buteleczka, bo to jest mniejsza wersja podróżna, pięćdziesiąt mililitrów. Już Wam powiem, ile ona kosztuje. Ta mała wersja podróżna kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, a duża, pełna wersja kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć bodajże. Już Wam to potwierdzę, ale chyba niestety tak, sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Więc za żel do mycia twarzy jest to cholernie duża cena. On jest świetny, faktycznie widzę, że on działa, nawilża skórę. Rzadko który żel dobrze oczyszcza przy okazji nawilżając skórę i ten właśnie to robi. On jest niesamowity. Faktycznie muszę przyznać, że jest wydajny. E, używam go razem z szczoteczką, e, Foreo, e, natomiast i tak jest za drogi. To, że on jest wydajny, to nic nie znaczy, bo żel za sto osiemdziesiąt dziewięć złotych w pełnym opakowaniu to jest bardzo drogi produkt. Dlatego y, ja go polecam, jeżeli macie większą kasę do wydania na pielęgnację i po prostu to sto osiemdziesiąt dziewięć złotych Wam nie, nie robi różnicy. Wtedy będziecie w stu procentach z niego y, zadowoleni, zadowolone. Natomiast jeżeli nie macie kasy, A też macie taki problem jak ja, czyli każdy żel do oczyszczania twarzy Was podrażnia, wysusza, czujecie uczucie ściągnięcia po oczyszczaniu twarzy, to dajcie mi znać, jeżeli macie jakiś zamiennik, bo ja cały czas szukam. Jeszcze nie trafiłam na produkt, który byłby tak dobry jak to, albo właśnie ten mój wycofany żel z doktor G, który również był drogi, ale nie tak drogi jak to, bo on kosztował niecałą stówkę, a to kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć. Tutaj mam mniejszą pojemność, powiedzmy te sześćdziesiąt dziewięć, ale mniejsza pojemność nie starcza na długo, więc yy, ja bardzo proszę, jeżeli macie jakieś żele sprawdzone, które właśnie sprawdzają się na podobnej skórze do mojej, to dajcie mi znać w komentarzach, będę bardzo wdzięczna za każde polecenie. No ale na razie muszę Wam polecić ten, pomimo tego, że jest drogi, bo robi po prostu cuda z moją twarzą. No i działa. Naprawdę kosmetyki marki Fresh mnie bardzo pozytywnie zaskoczyły. Gdybym nie dostała go w paczce od Sephory, to bym w życiu takiego drogiego żelu nie kupiła, ale wiem, że są osoby, które wydają bardzo dużą kasę na pielęgnację, więc polecam. Naprawdę nie mogę nic innego zrobić, jak polecić ten produkt. Natomiast bardzo Was proszę, dajcie mi znać, jeżeli macie jakieś żele, które nie wysuszają. Będę bardzo wdzięczna. I to tyle na dzisiaj. Właśnie zaczął padać deszcz, a mam w studio okna dachowe, więc zaraz będzie głośno. Idealnie skończyłam e, <laughs> mówić o tym, co chciałam powiedzieć przed e, wielkim hałasem w moim pokoju. Także bardzo dziękuję jeszcze raz, że byliście dzisiaj ze mną i mam nadzieję do następnego filmu. Buziaki, trzymajcie się, pa pa.